Start.
Cześć. Chciałem Wam bardzo polecić zlewozmywak firmy Lavello. My zdecydowaliśmy się na Luxor i baterię Lavello 600 z wyciąganą wylewką z kilku względów. Po pierwsze, jest to bardzo, bardzo duży zlewozmywak. W odróżnieniu od takich zlewozmywaków, które oglądaliśmy w sieciówkach, to ten jest naprawdę bardzo, bardzo spory. Jego też bardzo dużą zaletą jest to, że jest głęboki. Bardzo dużo rzeczy się tutaj może zmieścić. Kolejnym takim argumentem jest to, że to jest zlewozmywak granitowy. Te dostępne w sieciówkach, na które też patrzyliśmy, były takie lekkie i takie bardzo się wyginały w lewo, w prawo. To jest solidny, granitowy, ciężki zlewozmywak, który wiemy, że będzie nam służył na lata. No i ostatnim takim argumentem to jest to super, tak jak widzicie, on jest bardzo czysty, my go już użytkujemy prawie 3 miesiące i jak tylko się brudzi, to w mgnieniu oka można wyczyścić te zabrudzenia, które powstają w wyniku jego użytkowania. Także jeszcze raz bardzo polecamy zlewozmywaki Lavello. Dzięki.